Co mamy? Bigos. Proszę bardzo. Domowej roboty w wykonaniu mojej małżonki. I nie próbowałem, szczerze powiedziawszy, teraz dopiero pierwszy raz będę próbował. Kapusta świeża, taka kapusta yy, kiszona, kiełbasa i
Mięso z łopatki.
mięso z łopatki.
No i przyprawy, wiadomo.
Pyszne. Bardzo dobre. Kiełbaska podsmażona.
No tak, oczywiście. I mięso też.
Fajny posmak daje kiełbasa podsmażona do bigosu. Mięso.
Kiełbaska podsmażona, mięso podsmażone i potem dodane trochę wody na patelnię i to wszystko, ten smaczek przelany do bigosu.
Mięso też. Mhm.